Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Przed nami ostatni mecz fazy pucharowej kolekcji Panini Katar 2022, Portugalia kontra Serbia. Nieporównywalnie liczniejsza drużyna portugalska. Mieszam karty. Ciekawie może się ułożyć to spotkanie. Takie mam przeczucie, że wystarczy. W przypadku drużyny serbskiej zobaczymy, ilu tu mamy. Tylko 4 zawodników, zatem to będzie krótkie rozdanie. Bramkarze już nie grają w taki sposób jak w fazie grupowej, czyli nie mają murowanych goli, ponieważ doszły nowe karty z jedną lub dwiema gwiazdkami. Zatem sędzia piłeczka wyraża zgodę na rozpoczęcie meczu. Gramy. 224 do 218. 269 do 265. Mocne starcie, Ronaldo w formie. 270 do 232. Ojej. I 239 do 223. Niestety dla Serbii do zera przegrywa z Portugalią, która zdobywa 4 bramki i wszystko jasne, Serbia zbiera się do domu. Będzie towarzyszyć m.in. bardzo smutnej Chorwacji. Ja jestem smutna w imieniu Chorwacji w kartach Panini. Natomiast Portugalia dołącza na przykład do Anglii i Francji, czyli do drużyn, które będą grały w ćwierćfinałach. Odnotowuję po stronie Portugalii 4, po stronie Serbii 0. Zapraszam Cię do polubienia, obserwowania kanału Retro Rodzinka i wspólnej zabawy. Trzymaj się, cześć!